Choć organizatorzy trochę się tego obawiali, aura nie sprawiła im psikusa i czwarta edycja festiwalu Wiosenne Czarowanie była naprawdę wiosenna. Przez całe 3 dni zuchy, harcerze oraz nieumundurowani cywile wspólnie bawili się, grali i śpiewali, a wszystko to pod pachnącym przyrodą i przygodą hasłem „Kocham Bieszczady".
W tym roku mamy rekordową liczbę uczestników. Jest to 43 podmioty wykonawcze. Przyjechały one z różnych krańców Polski. W kategorii harcerskiej drużyny harcerskie z całej Polski. W kategorii Open występują drużyny artystyczne, chóry, osoby, które są pod kierunkiem muzyków, które chodzą do szkół muzycznych. To jest wyższy level już, tak bym powiedziała.
Jak zwykle muzyczne święto miłośników piosenki harcerskiej i turystycznej odbywało się nie tylko na scenie. Zanim festiwal przeniósł się do ratusza, przez 2 dni szkoła podstawowa nr 1 bardziej przypominała wielkie betonowe obozowisko niż placówkę oświatową. I dobrze, bo o taką integrację w skautingu między innymi chodzi.
Moim osobistym zdaniem, <laughs> ponieważ jestem wykształcenia psychopedagogicznego, jest to jedna z lepszych metod wychowawczych, ale nie wszyscy to rozumieją, z przykrością to muszę twierdzić. Praca wychowawcza jest, jak wszyscy pewnie wiedzą, zajmujący się wychowaniem, jest trudna i jest rozciągnięta w czasie, gdzie efekty można obserwować dopiero po wielu latach.
A jeśli już ktoś w harcerstwo wsiąknie, na wiele lat w nim zostaje. Tak jak choćby festiwalowe jury, którego członkom hasło „Czuwaj” nie tylko w młodości zastępowało dzień dobry. Jury, co warto podkreślić, profesjonalne jak nigdy dotąd i jak nigdy wcześniej surowe w swych ocenach.
Dobrze, że młodzież właśnie występuje, robi, ale troszkę trzeba by poćwiczyć, myślę, i nawet tak zaaranżować te piosenki, jak już jest większa grupa ludzi, to żeby to rozłożyć na przykład część śpiewa refren, trochę na głosy. Tak bym chciał, żeby było, ale jakoś na razie nie wychodzi.
Jako że festiwalowa frekwencja powoli zaczyna organizatorów przerastać, poważnie zastanawiają się nad eliminacjami do imprezy. Dodatkową korzyścią byłyby większe szanse na pieniądze z resortu kultury, bo są już na wyciągnięcie ręki.
Otrzymaliśmy sporą liczbę punktów, jeszcze niestety niewystarczalną, żeby otrzymać to dofinansowanie, to wsparcie z ministerstwa, ale myślę, że w przyszłym roku będziemy walczyć, żeby również poziom imprezy podwyższyć.
Jej finał w legionowskim ratuszu z pewnością temu nie szkodzi, wręcz przeciwnie, szczególnie gdy, jak w tym roku, jest on tak zróżnicowany i atrakcyjny muzycznie. Dość powiedzieć, że organizatorzy zaprosili nawet folklorystyczny zespół z Ustrzyk Dolnych.
Dzięki niemu przy okazji rozdawania licznych festiwalowych nagród Bieszczadami na sali wręcz zapachniało. A jeżeli ich ludowa wersja nie przypadła komuś do gustu, zawsze mógł dowiedzieć się, co słychać w domu o zielonych progach.
Góry mi mało i trzeba mi więcej, żeby przetrwać od zimy do zimy. Ktoś mi skazał na wieczną wędrówkę, po śladach, które sam zostawiłem. Góry, góry i ciągle mi nie dość, skazanemu na gór dożywocie. Świat na dobre mi zbieszczadział, czy wolny mijają mnie kroki.
Festiwalowe wiosenne czarowanie to bodaj sztandarowa, ale nie jedyna forma aktywności legionowskiego środowiska harcerskiego. Są jeszcze inne stałe imprezy kulturalne, a także obozy i zimowiska, na które regularnie jeździ około 200 osób. Druhny i druhowie chętnie uczestniczą też w wydarzeniach o charakterze ponadregionalnym.
Najważniejsza jednak częścią naszej pracy jest praca taka śródroczna, organiczna poszczególnych drużyn. No i ta oferta jest przebogata, <laughs> dlatego że a to od biwaków począwszy, a skończywszy na śpiewankach, świeczkowiskach, ogniskach, wypadach do lasu, różnych grach terenowych.
Jak zatem widać, w harcerstwie wszystko gra, rzec nawet można jak zaczarowane.